Hejka, zróbcie razem ze mną takiego dziubdziaka, bo mnie Iga prosiła, więc tutorial na takiego dziubdziaka. Potrzebna jest kartka, nożyczki, nic więcej. Ja to Wam będę przyspieszała, żebyście nie musieli za długo tego oglądać. I no. Więc zaczynamy. Więc no, będzie tutaj, ja teraz pokazuję to szybciej. I tak wygląda. No, może trochę krzywy, ale fajny wyszedł, więc no, dla początkujących to będzie taki, a nie, to taki. No, przepraszam za mały ten, ale tak. Dla początkujących będzie taki wychodził lub taki. A tak już potem to się przyzwyczajcie i już Wam będą wychodziły takie dziubdziusie. Więc no. Jak komuś nie idzie, zapytajcie się najbliższych osób, nie wiem, rodziców, mamy, tatę, koleżanki, czy wam takie coś zrobią. Lub rodzeństwo. Więc bajo!